Sebastian Fabijański razem z nami i serial Grzechy Sąsiadów, który już możecie oglądać na platformie Polsat Box. O czym to jest serial?
No, to jest serial o tak naprawdę ludziach, którzy zdecydowali się na życie w zgodzie z ich fantazjami. Otworzyli się na coś niestereotypowego, niestandardowego i poszli po to po prostu, ale niestety doprowadziło to do tragicznego finału, od czego zaczyna się ten serial tak naprawdę.
Nie musimy tego robić, jak nie chcesz. Jak ci się podobało? Świetnie wiesz, o czym mówię, dupku.
Było idealnie.
Co ty robisz, człowieku? Masz pojęcie, w co się pakujesz?
Ja myślę, że w ogóle ten serial ma to do siebie, że on opowiadając o tych ludziach bardzo barwnych, kolorowych, żyjących niestereotypowo, bardzo otwartych, no można powiedzieć, że trochę zahacza o ten temat tabu i te fantazje, które każdy z nas ma. Myślę, że jakoś no, niedobre finalnie efekty przynoszą tym ludziom z tego, bo nie chcę nazywać tego gorzej, tak? Natomiast finał jest tragiczny, tak jak powiedziałem, więc być może jest to jakiś taki, wiesz, morał z tego płynie, że jak pójdziesz za fantazjami i tak jak w przypadku mojego bohatera i Marty Żmudy-Trzebiatowskiej, jeżeli zachęcisz drugą parę, żeby dołączyła do, można powiedzieć, jakiejś bliskiej relacji, no to może się to skończyć źle. Można taki morał wysnuć, natomiast w dalszym ciągu uważam, że to jest serial o tak naprawdę romantykach. O ludziach, którzy uwierzyli w jakiś utopijny swój obraz. Mój bohater mówi, że kręci go, jak widzi, jak jego kobietę pożądają inni mężczyźni.
I że kluczem do wspaniałej, otwartej, znaczy kluczem do trwałego i długoletniego związku jest właśnie to, tak, żeby otworzyć się i żeby nie trzymać się hermetycznie, bo tak się nie da. To jest jego punkt widzenia, nie? I ciekawe, mnie to bardzo fascynowało i bardzo ciekawiło. Ja pewnie bym tak nie bardzo umiał. Wierzę w to, że mogę stworzyć ciepłą, fajną, dojrzałą, ale hermetyczną jednak relację w domu przy kominku, a nie multifunkcyjną.
No wiesz, ja mam wrażenie też, że my, jeżeli chodzi o nasze emocje, nie nadążamy trochę za tą nowoczesnością, za technologią i tak dalej. No i nasze emocje nagle się nie zmienią, więc myślę, że to, co ty mówisz o tej relacji przy kominku, to jest taka podstawowa potrzeba człowieka, a reszta no to jest takie dogranie się już w przyszłości, prawda? No dobra, jeżeli mamy jakieś fantazje, to rozmawiajmy o nich jak najbardziej, ale niekoniecznie musimy wszystkie fantazje realizować. No fantazje też, jak sama nazwa wskazuje, no mogą pozostać tylko fantazjami.
Oczywiście, no, ale to jest wybór każdego z nas, tak? W sensie są ludzie, którzy za tymi fantazjami idą. Z jednej strony uważam, że to fajnie, bo możesz eksplorować, możesz jakby, nie wiem, doświadczać właśnie, nawet wstawać, upadać. I to jest też piękno życia, nie? Żeby właśnie, skoro masz jedno, no to sprawdzaj, to badaj, to żyj tak jak chcesz. Kto ci zabroni?
Ja zawsze kieruję się intuicją po prostu i ona mnie nigdy nie zawiodła. Jak robię coś wbrew niej, to zawsze źle wychodzę na tym, <laughs> niestety.
Widzisz, no to znaczy, że to jest dla ciebie klucz, tak? Myślę, że intuicja, ważne jest, żeby iść za tym, nie wiem, czy intuicja to jest głosem serca, no też nie wiem. Natomiast <clears throat> wydaje mi się, że chyba jakąś syntezą tego wszystkiego, tak? Ja często, wiesz, podejmuję na przykład brawurowe decyzje, tak? W sensie lubię ryzykować, lubię gdzieś takie życie właśnie trochę na krawędzi. No i upadam, wstaję, upadam, wstaję. Ale dzięki temu moje życie jest fascynujące i mogę powiedzieć, co to znaczy porażka, co to znaczy sukces, co to znaczy To znaczy skrajne, naprawdę skrajne emocje i
A nie masz trochę tego dosyć już? Nie jesteś trochę tym zmęczony?
mam. Mam. Ten rok był bardzo obfity w to i dzisiaj już mówię stop. Już skończyłem, wypełniłem kontrakt z Fame MMA, sprawdziłem to, zobaczyłem, z czym to się je, zobaczyłem, że to nie jest coś, co ja potrafię już w trakcie samej gali dźwignąć emocjonalnie, tylko po prostu to jest dla mnie zbyt ciężkie, to nie jest kompletnie dla mojej wrażliwości. I teraz <clears throat> za chwilę zaczynam próby do spektaklu na podstawie tekstu Woody'ego Allena. Teraz wychodzi ten serial, czyli Grzechy Sąsiadów, od 15 grudnia. Od 12 stycznia w kinach Powstaniec 1863, czyli piękna historia księdza Stanisława Brzuski, którego gram.
A тебя как зовут? Ksiądz Brzuska.
Zabito człowieka. Aresztowano ludzi.
Major zabrał ich w ramach obowiązującego prawa poboru.
Dokąd to zmierza? Do zrywu.
Kto dowodzi?
Ja.
Znaczy dopiero w momencie, kiedy pojawił się temat tego filmu, to zagłębiłem się w tę historię. Wcześniej nie słyszałem i całe szczęście, że ten film powstaje, bo wierzę, że dzięki nam i temu, że to się udało zrobić, po prostu ludzie się dowiedzą o istnieniu takiego bohatera i o tym, co zrobił i jak poświęcił się dla swojej wiary i dla swojego kraju.
Sobie myślę, że zobacz, to jest niesamowite, że ile jeszcze jest takich historii w historii naszego kraju nieopowiedzianych.
Nieopowiedzianych, tak.
I to jest coś wspaniałego, że takie historie są wygrzebywane.
Tak.
No to jest dla ciebie też myślę, że inspirujące, no bo ty też zajmujesz się reżyserią.
Tak. No dla mnie jakby każda historia tego typu jest jakby właśnie dla takich historii została stworzona kinematografia i super, że udało się coś takiego zrobić. Ja wierzę w to, że ten film po prostu jest potrzebny aktualnie.
No dobra, no i ty grasz głównego bohatera, czyli księdza Stanisława Brzóskę. Jak ty sobie zwizualizowałeś tę postać? No bo jest to postać historyczna, no ale taka legenda, prawda? No więc nie ma zbyt wielu źródeł, które pozwolą ci się zapoznać z tym bohaterem.
Ja się w tej roli skupiłem tak naprawdę na jakimś takim, na tej duchowej warstwie. Dla mnie to było najistotniejsze, tak, żeby wierzę w to, mam takie marzenie, może niemożliwe do spełnienia, natomiast, że oglądając ten film będzie czuć Widzowie będą czuli, że ja nie byłem na tym planie sam.
Co ci ten film dał i udział w tej produkcji, wielkiej produkcji, jako aktorowi i jako człowiekowi?
Przede wszystkim warto powiedzieć, myślę, że ten film pojawił się w bardzo trudnym dla mnie momencie życia. W momencie, w którym zewsząd czułem raczej się niepotrzebny. A w tym filmie grałem bohatera, który był potrzebny, który był kochany, akceptowany i ta przeciwwaga i to, że ten film jakby też przyniósł mi też kolejne jakieś doświadczenia związane z wiarą. Myślę, że to jest najpiękniejsze, co mogłem z tego wynieść.
Pamiętam nasze pierwsze wywiady i właśnie tak mam wrażenie, że teraz to, co mówisz, to wracasz do korzeni, bo ty mówiłeś, że trochę chcesz stronić od ścianek, od celebryctwa i tak dalej, że chcesz się skoncentrować na aktorstwie i
No i nadal stronię. Nadal stronię. Oprócz moich udziałów, jakby mojego udziału w Fame MMA, tak, no to tak naprawdę co? No robię sobie, gram w filmach, też czasem reżyseruję swoje rzeczy. Wierzę, że będę mógł wyreżyserować swój pełnometrażowy debiut. Robię muzykę.
malujesz dalej?
Nie, długo już nie. Długo już nie. Jakoś, kurczę, mi zajawka na to totalnie, totalnie przeszła. A to wszystko ja w większości robię rzeczy właśnie, to musi być zajawka, tak? To musi być coś, do czego mnie ciągnie. To dlatego też na przykład finalnie nie zdecydowałem się zakończyć kariery rapowej, tak?
Z wnętrza ciebie jakoś musi to być.
Znaczy nie kariery rapowej, tylko robienia rapu, nazwijmy to, bo to jest zbyt szczere i zbyt duża zajawka we mnie po prostu. Najpiękniejsze jest takie życie, moim zdaniem, właśnie w zgodzie z tym, co czujesz i idąc za tym.
A jeśli chodzi o film, to ty już jakiś czas temu mi mówiłeś o tym filmie, który chcesz wyreżyserować fabułę. Możesz coś więcej zdradzić? Jakoś się posunęły kroki kolejne się pojawiły?
Jest już napisany scenariusz, ale spokojnie, wiesz, to idzie swoim torem. <clears throat> Myślę, że koncept jest na tyle szalony, że w końcu znajdzie swojego amatora.
Ojejku, to <laughs> zabrzmiało nieźle.
No nie, no jest to...
Bardzo taka, wiesz, no, koncept, tak jak mówię, szalony, ale w szaleństwie jest metoda.
Ej, ale tak sobie myślę, że skoro ty w tych fejmach wszystkich brałeś udział, no to tam zarobiłeś trochę kasy, to może nie będziesz musiał potrzebować tego kogoś, kto sfinansuje to. I sam to sfinansujesz, bo też, wiesz, no bo tak ludzie się zastanawiają, po co on bierze udział w tym Fame MMA? Ja mówię, dla pieniędzy. No kurczę, ludzie, powiedzmy sobie prawdę. <laughs>
Wiadomo, że dla pieniędzy, natomiast ja te pieniądze <clears throat> chcę poświęcić na to, żeby po prostu ustabilizować sobie byt, tak? A nie wydawać i inwestować w jakąś kolejną twórczość, tylko chcę po prostu sobie osiąść w swoim kąciku i po prostu zrównoważyć swoje życie, bo dużo było chaosu i zawirowań, a chciałbym naprawdę już zostawić to za sobą.
To czego ja ci mogę życzyć na ten 24 rok?
Myślę, że spokoju i miłości. Ale nie takiej miłości, że poznam swoją miłość swojego życia.
Nie no takie, no a jak to?
Takiej miłości własnej, wiesz, takiej samoakceptacji, takiego, wiesz, jakby balansu, spokoju, takiego, wiesz, żebym przestał być sam tak bardzo surowy dla siebie, jak jestem.
No to tego ci życzę, no bo ta miłość do siebie też jest ważna, ale ja wychodzę z założenia, że ta miłość do drugiego człowieka też jest ważna.
Ale oczywiście, oczywiście.
Bo często się teraz mówi, że self-love i to nam wystarczy, że jesteś kompletny samemu.
Nie, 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 to nie o to chodzi. To nie chodzi o kult jakiegoś, wiesz, nurtu pod tytułem self-love czy coś. Nie, absolutnie. Po prostu chciałbym się tak po prostu dobrze czuć ze sobą, mając w miarę harmonijną rzeczywistość wokół siebie.
Do tego ci życzę ja i myślę, że państwo również. Dlaczego warto jeszcze, powiedz mi tak, kończąc naszą rozmowę, obejrzeć serial Grzechy Sąsiadów?
Bo to jest absolutny unikat, jeżeli chodzi o to, co mamy na mapie polskich seriali. No, w taki sposób historii o swingersach, nie komediowo, tylko bardzo poważnie nikt jeszcze nie opowiedział. I wydaje mi się, że ten serial ma wszystko, żeby zachęcić. Jeżeli państwo lubicie podglądać swoich sąsiadów.
A ty teraz podglądasz?
Nie, nie. A lubicie.
<laughs> Operator się śmieje, chyba lubi.
A lubicie, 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 wiem, że lubicie. To oglądajcie.
Dziękuję bardzo. Sebastian Fabijański był waszym i moim gościem. Ja was zachęcam do obejrzenia serialu Grzechy Sąsiadów, a to był program MiędzyGwiazdamiExtra. Do zobaczenia, Paulina.